Cześć, witajcie, ja jestem RiCZKO, witajcie w kolejnym odcinku z gry Fortnite na naszym kanale. Kontynuujemy historię, zabawę, przygodę. Dzisiaj ze mną jest taki jeden jegomość.
Witam, dzień dobry, pozdrawiam wszystkich.
No coś powiedz, a nie taki siedzisz cichutko.
E, tak, nie, będziemy dzisiaj nagrywać e, losowy kilof Challenge. To jest stare, ale dobre.
No.
E, tak.
Stare ale jary. Dobre pomarańczowe.
Tak, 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 tak.
Dobra, teraz żeby tutaj ładnie pokazać, wchodzimy w szafkę. Kilofy, zbieraki nasze i ustawiamy losowy. No i co?
Tak.
Widzimy się już w naszej pierwszej grze. Do zobaczenia.
Tak. Pa, pa.
Właśnie wróciliśmy. Mamy taki jeden kolor kilofa, mamy konkretnie niebieski, rzadki tutaj. Nasz przyjaciel ma jaki kolor?
Ja mam zielony.
Więc możemy używać broni i leczenia, ja tylko w kolorze niebieskim, a on tylko w kolorze zielonym, nie licząc oczywiście maców, więc gdzie lecimy? Myślę, że byśmy mogli gdzieś... No, może być stacja benzynowa. To co?
Tak.
No, jak widzicie, mamy łopatę, zbierak w kolorze niebieskim, rzadkim. Mamy trochę trudniej, nie licząc maców, to w sumie... Najgorzej będzie z tym leczeniem, tak mi się zdaje. Broń pierwszą jakoś pewnie znajdziemy, byle żeby ludzi nie było na starcie na tej stacji.
Oj tak, bo jak oni będą mieli broń, to my jej nie będziemy mogli podnieść, jeśli to będzie zły kolor, nie?
No.
No więc tutaj trzeba się postarać i widzę ludzi chyba, którzy tutaj lecą.
Ja widzę na tym chyba trzy albo cztery zaznaczniki, że ktoś się zbliża, leci w tą stronę. No, jest nade mną.
No dobra, no trudno, nie?
E, amunicja...
Ej, zielone coś, coś zielonego. Typ to zbie zebrał, muszę uciekać.
Ej, mam do ciebie coś, chodź. O cholera! Leżę już. Uciekłem. Mam cztery H P.
Ja mam tutaj niebieską, mam, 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 mam broń.
Kurde! Chodź, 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 chodź tu! Biegnie do mnie. Ja się chowam za słupkiem. Jest tu leczenie. Siorb. Niebieski. Ale uwaga, kolejny biegnie od pleców. Od pleców ty zachodzi.
Zabiję go. Chodź tutaj do mnie, chodź tu.
Wchodzę, wchodzę, idę do ciebie. E, tutaj cię właśnie wybili. Kolejny idzie, kolejny idzie od tamtej strony. No i tragedia. Dobra, to co?
Yy,
Idziemy do kolejnego meczu.
tak.
Do zobaczenia. Dobra, właśnie przeszliśmy. My mamy trochę, ba- mamy ten sam kilo. W takim dziwnym zbiegiem okoliczności mamy równo ten sam, a nasz przyjaciel ma gorzej, bo ma, nie, ma ten epicki kolor.
Jezu, ja mam fioletowy, ludzie. Przecież nie, to nie może się udać.
No. Ja mam niebieski i jeszcze z biegiem okoliczności mamy równo ten sam kilof, a on ma gorzej niż ja, więc no nie zazdroszczę. Fajnie było, jakbyśmy, jakbyśmy mieli jakiś zielony.
Więc
Ja bym miał zielony, ty byś miał zielony i byśmy coś jeszcze mogli ugrać. Tak mi się zdaje.
musisz kierować, nie? A najlepsze jest to, Najlepsze jest to, że z leczenia możemy używać tylko siorbów tak naprawdę.
Jak nie znajdę broni, to nic nie zrobię. Ty możesz, a ja mogę dużych pot i tych, tych malutkich, tych przyspieszających, pamiętam jak się to nazywa. I beczek...
Browarów masz też, no.
O! I beczki na przykład obfitości, to jak rzucę, to rzucę i to jest obszarowe, to ty też możesz przecież. Nie żeby coś widzę na tej wizualizacji dźwiękowej, że z cztery osoby lecą, a to chyba na miejscówkę obok.
No tak. No tak.
Do nas chyba z dwie, więc też mamy przesrane.
Tutaj jest duże, du, duży jakby dom, więc mam nadzieję, że może będzie trochę lepiej.
E, widzę, że trzy osoby lecą do nas, chyba żadna w tym momencie.
Czekaj, szary item, to ja nic nie mogę podnieść.
O, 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 mam niebieski rewolwer. Możesz podnieść, nie możesz użyć.
No to po co mam to podnosić, no?
Żeby nikt tego nie zabrał ewentualnie. Albo dla mnie na przykład.
Zielone, ej, nic nie mogę wziąć.
Ja mam rewolwer niebieski i mam siorby.
Ej, dobra, chłopie, szukaj coś dla mnie, nie?
Właśnie chodzę, szukam, maców też trochę zbieram. Leczenia nie mogę.
Tam, tutaj masz potę dużą, zaznaczę ci. Ta, tam jest o, o, obok tego, tego.
Dobra. O, mam kolejny, mam niebieską, mam też te małe do picia śmieszne cośki.
A ja nadal nie mam nic. Dobra, to, to nie może się udać, ja już mówiłem. I to się nie uda.
Nie żeby coś mam broni, których nie lubię używać, więc jest tragedia.
To po co ty je podnosisz, no?
I lepiej mieć jakąkolwiek niebieską niż żadną.
A ty masz jaki kolor? Niebieski, tak?
Niebieski, ten sam powrotem, chodź do mnie. Co dam tutaj leczenie?
Dziękuję.
Ech.
Dobra, ale ja nadal nie mam broni. <laughs>
Szukam ci jakiegokolwiek, czegokolwiek.
Ej, fiolet... Ej, siorb! Czekaj, to ja mogę, mogę to wziąć. Bo fioletowe jest.
No. Coś niebieskiego widzę przed budynkiem. To jest co? A to są świetliki, wezmę, bo bądź, bądź mogą się przydać.
No dlaczego?
Mac możemy używać, co nie? Oczywiście widzę.
Tak, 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 tak. Amunicja tam log logiczne, nie?
Gdzie strefa? Tragedia. Chociaż nie, nie jest aż tak źle.
Uuu, nie najgorzej, nie najgorzej, no.
Na tej odkryw... Ty, jak będzie młot na odkrywkowej kopalni, będzie dla ciebie chyba fajna rzecz, to przydatna.
Młot będzie ok, tak. Tylko nadal, nadal nie mam żadnej broni. Perka może sobie wezmę. Ej, mogę wziąć perka z łukiem.
A, a łuk z perka? No właśnie.
No właśnie o tym mówię, no.
Ty, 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 mam niebieską broń. A nie, to Excalibur to jest, Boże. Chciałem, powiedziałem, że fioletowy ma poświatę, ale to wiesz. Ej, mogę tego grzybka zjeść? Jaki on ma kolor? To nie, to szary.
Niebieski.
Szary, jak zbierzesz.
Szary? Lol.
Jak zbierzesz przedmiot.
Ej, no nie ma tego, no już losuję tyle razy. Dobra, ostatni raz. Dobra, jest spe mam specjalistę od łuków, ale nie mam łuków.
No to trudno, na razie.
Dobra, wsiadamy do auta, chodź. I idziemy szukać mi by jakiejkolwiek broni.
Właśnie. No ja mam karabin szturmowy niebieski i mam sześciostrzałowca, rewolwer zwykły. To jest tragedia. Nie mam pompy, nie mam nic szybkostrzelnego, czyli to czym lubię walczyć.
Niedobrze, niedobrze. Ciężki kolor mi się strasznie trafił.
Mam dwieście maców, no nie wiem.
W sensie wiesz, gorzej będzie...
Czekaj, czy tam jest, czy tam jest na górze ta taka skrzynka ulepszona biała?
Chyba ta. Tam też są ludzie, bo to jest ta strefa z lepszym lootem. Ty, jak jest lepszy loot, to będzie też epicki loot też może być.
Dobra, szukamy tutaj. O.
Jakby co, ja mam broń jakąkolwiek.
A ja nie. <laughs>
Szare, niebieska pota to wezmę.
No właśnie.
Nad nami jest skrzynia. Strzelają za nami. Kurde, nie mogę trafić.
Ej, no nie mam. Weź potę kolejną sobie.
O. Nic tu nie ma.
Ej, dobra, nic tutaj nie ma.
Ja nie mam pompy, ty nie masz jeszcze, to masz gorzej.
Nic tu nie ma. Dobra, chodź, wsiadamy do auta, jedziemy dalej.
Na miejscówkę bym może wszedł, bo to jest ten ulepszony loot, więc powinno być lepszy.
Bo tu, tutaj są ludzie, nie?
Czekaj.
Masz, patrz, niebieska broń.
Pompa. Dzięki ci, Panie Boże.
Zostawiam auto bezgłośne. Zostawiam auto bezgłośne. Ej, patrz, co mogę wziąć. Sokoły zwiadowcze.
Wiesz. Zawsze możesz powiedzieć, gdzie są ludzie.
Dobra, wziąłem sobie. No.
Łuk, nie lubię łuku, ale... Jakby co, tu mamy fajny motorek w tym miejscu.
Spoko. Mm.
O, wezmę sobie wypychacz pistoletów.
Ej, a, a automat? Czy automat coś daje? Niebieskie.
Powinien dać.
To tobie może dać, ale nie mi.
A co ma? Kupię.
Coś, nie, nie wiem.
Kupiłem. Mam broń, dobra, jest już... Ty, ja już jestem ustawiony. Mam leczenie, jakie takie? Mam pompę?
Ej, tutaj są ludzie, chłopie.
Możemy walczyć.
Ty mnie musisz tutaj, wiesz, ty mnie tutaj musisz...
Tobie młot powinien się przydać, jakiś młot.
Ej, chodź tutaj, chodź tu, bo ty masz broń. Weź te drony zbij, bo z dronów często wylatuje coś fioletowego.
Gdzie te drony? Ja nie widzę ich w tym momencie.
Tu jest jeden.
Z- zdjąłem tam drona, w tym miejscu zdjąłem gdzieś drona.
Gdzie?
W tamtą stronę, na tamtej górce. Może coś z niego będzie.
Dobra, ja tam biegnę.
Ja też biegnę.
Mam nadzieję.
Skrzynia tu jest, to skrzynię otworzę, może coś wypadnie dla ciebie, cokolwiek. Okej. Leczenie mam dla nas ogólne. Beczka osłony.
Gdzie ten dron? Dobra, z, z tego drona nic nie wyleciało.
Zestrzelił... Albo się mogło spaść, bo ja to na górze rzuciłem.
No nie, tu, tutaj jest ten dron, ja go widzę, ale nie ma nic tam, co ja ten. Browary możesz wziąć.
Ej, mam tego. Ej, kolejny dron.
No to zbijaj. Ej, patrz co, patrz, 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 patrz co jest. Patrz, tam.
O, widzę. Bierz, bierz. Kolejnego drona zestrzeliłem. Same niebieskie luty.
Hmm. Czy to się da niszczyć?
Kolejny dron, kolejny...
Nie da się.
Kolejny dron, idę po kolejnego ci zdjąć.
Musisz obser- musisz pod podchodzić blisko i obserwować.
E, typy, typy!
Polecam uciekać.
Też bym polecał.
Chodź, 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 chodź.
Kurwa, nie ma nic z dronów. Biegniemy po motor, szybko.
Chodź, trzeba to zająć. Tutaj są, z tego będą itemy.
A no.
Chodź tutaj sobie, wejdź.
Masz amunicję do karabinu? Dzięki.
Lecą tu.
Wiem.
Strefa idzie. Trzeba, ta, łapiemy lód i spadamy stąd.
Co? W sensie ja mam leczenie, ja się wyleczę. O, strzelają od plecy, plecy.
Typy.
Kamieniem dostałem w pysk.
<laughs> Spokojnie, spokojnie.
E, strzały. Jestem zablokowany, nie mogłem walczyć, czekaj.
Są tu.
Leży.
Ej, dobra, co tutaj wyleciało? Nic nie, nic, nic ten. Chodź.
Dobra, biegnij, biegnij, bo ja mam mało H P w tym momencie, po tym ataku.
Dobra, ty się lecz, ty się lecz, a ja idę.
Nie mam czym, bo bym musiał się zatrzymać do strefy.
No to zatrzymaj się, no i się ulecz. Dobra, bo ja nadal nic nie mam, chłopie.
Masz młotek do ucieczki? Ja mam browary, o. Chodź, wyleczę cię do końca.
Hmm. Dzięki.
Dobra, ho.
Ej, typ! Nie, dobra, to jest bot. Cicho.
Wiesz co, ja sobie wypiję poty. Otwórz skrzynię.
No nic fioletowego. Typy przed nami.
Dobra, czekaj, piję najpierw leczenie.
Ja idę lutować, nic innego mi nie zostało.
O, impulsy znalazłem, mam trzy duże poty.
Tylko kto by, kto by zostawił fioletową broń, nie? Taką leżącą? No nikt, no.
O, masz coś?
I w ogóle jest dwadzieścia pięć osób, a, a my żyjemy jeszcze, nie? To jest najlepsze.
No ja mam jakąś broń, to ja się mogę bronić jako tako. Ty masz gorzej. W sensie ty uciekniesz.
No.
Ja chyba jedyny plus.
Ty no nie ma nic, ty, to jest niemożliwe, nie? Jeszcze nie ma tych łuków.
Ty, lama tu była, bo widzę lód.
Ej, mam łuki, poczekaj. Oby fioletowe. Niebieskie, muszę wyrzucić. Yes. Patrz, tu masz łuki, chodź, możesz sobie wziąć jakieś chyba.
Nie, nie, ja nie chcę łuków, mam pełen ekwipunek fajnych gratów. W miarę.
Dobra, szukaj mi, szukaj mi broni, chłopie.
Szukam.
W sumie zniszczyłem tą beczkę obfitości, taką wiesz, tą co stoją po dziesięć dodają, tylko nie wiem, czy to mogłem zniszczyć, bo to, to nie jest przedmiot, ale leczenie, które jest jakby...
No. No właśnie, i- ja też już nad tym myślałem. Jak to brać pod uwagę, nie?
Bo wiesz, niby jest niebieskie, więc ja chyba tego mogę użyć, chociaż nie wiem. Wiesz, substancja jest niebieska.
Ej, tutaj, tutaj bie, biegła tędy lama, bo patrz, porozrzu-, po, porozrzucała.
Tak, oznaczyłem nawet poty.
No.
Ale nie wywali nic takiego.
Tu, tu jest jeszcze pota, weź sobie po...
Mam trzy.
Ej, jest... Ej, chodź tutaj, rift jest. Chodź do rifta, pojedziemy na jakieś ten... O.
Czekaj, ja mam umiejętność. Lotnik, wezmę sobie lotnię.
I weź to też sobie to.
A wiesz co, pójdę po tamte poty, poczekaj, tutaj też jeszcze tą wezmę.
No dawaj, dawaj, tylko szybko.
Dobra. Mam pięć pot, to mi starczy chyba. Od razu otwieraj.
I chodź za mną. Tu chodź, na to. Czy to jest w strefie? Nie, to nie jest w strefie. To nie, to nie, to nie. Czekaj, co jest w strefie? Tutaj byśmy musieli iść, nie?
Cytadela. A to jest gównianie.
Tylko że... Nie, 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 idziemy dalej, dalej. Dalej idziemy, chodź.
Wiesz, w Cytadeli jest jeszcze gorzej. Ej, może ta wieża?
Tutaj gdzieś.
Tu są ulepszone skrzynie czasami w podziemiach, ale to chyba już zlutowane.
Tylko że oni już ją raczej otworzą. Dobra, ale dobra, spokojnie.
No.
Dojdziemy tam zaraz. Tam są ludzie, wchodzą na, na górę.
Gdzie? Oznacz jak możesz.
Tam na, na... Tam, tam, o, tam daleko.
Dobra.
I ulepszona skrzynia. Ale nic dla mnie.
A myślałem już.
Ej, mam klucz. A w tych wieżach są te skrzynie na klucz.
To chodź do wieży. To o tym nie pomyślałem, bo ja mogłem umiejętność podwójne klucze i mogłem to wziąć tobie. Jakbyśmy mieli te.
Wziąłem z perki już cokolwiek, jakieś tam bomby cienia. To, to jest zielone, to nie mogę tego użyć.
Nie wiem, ja biorę losowo, tak szczerze. Ja tych, na te perki nie patrzę że zbytnio. Ewentualnie teraz popatrzyłem, wziąłem sobie lotnika, bo tak. Maców mam na w miarę dużo, łącznie sześćset, to powinienem coś ewentualnie zbudować.
Kurde, mam nadzieję, że tutaj będzie coś... To czekaj, są te, te skrzynie, uwaga. To jest moja jedyna szansa, tak naprawdę. Są fioletowe rzeczy.
E, jest problem, widzę typów.
Pompa, biorę pompę. Kurde, mogłem wziąć w sumie R P G, mogłem w sumie chyba wziąć.
E, lepiej pompa, bo będziesz mi pomagał.
Masz klucz, czy nie?
Gdzie jest sokoło?
Masz jakiś klucz?
E, nie.
Nie masz.
Jest problem, bo widzę typów tam po drugiej stronie.
Ej, weź te impulsy. Weź te impulsy.
Mam sześć potek, miałem, ale wywaliłem, bo wziąłem sześć potek.
Teraz stójmy tutaj może, siedźmy tutaj, znaczy się. Jak, jak będzie stref, jak będzie szła strefa, to dopiero pójdziemy.
No, trochę camper, camper gaming. Jadą tu.
Co masz? A, jadą tu.
Wrogowie.
Chodź tu, chodź, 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 tu, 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 chodź, schowaj się tu. Są nad nami. Ta, bądź w gotowości. Zasłaniasz mi, musisz trochę do, do tyłu się odsunąć, bo... O dobra, dzięki.
Sam sobie zasłonię w tym momencie.
Kurde, są tu, no. Bo wiesz, ja mam jak uciec, gorzej, gorzej, że ty nie masz jak, jak uciec.
W sumie mogę wziąć impulsy w każdej chwili na szybkiego.
Wiesz co, ja bym wziął na twoim miejscu te impulsy.
To zrobimy.
Jakby co, to są trzy poty. Jeszcze ping mam teraz, ponad dwieście pingu. Dobra, nie jest tragedia.
Czekaj, ludzie, ludzie, nie chodź w tym miejscu. O kurde, tutaj są. Schowaj się tam, no. Zaraz będzie, będzie szła strefa, to jest najgorsze.
Oni to niszczą, to jest gorzej. Ty, oni się tu biją chyba na tej wieży.
A na spokojnie. Tak, chyba tak, ale zaraz stąd pójdą, bo strefa.
Trochę camper gaming, ale damy radę może. Musi, te, ogólnie zadaniem naszego challenge'u jest dotrwać do przynajmniej takiego top trzy, top pięć, coś takiego.
No teraz jesteśmy top dziewięć.
No to nie jest źle.
Teraz oni zaraz sobie pójdą stąd.
Jakby co na szybkiego impulsami mogę się wybić, ty też dasz radę, ty lepiej masz.
No a ja, a ja mam młot, nie?
Ty tam jest tyrolka, mogę prosto do samej cytadeli wbić się.
Ja mam młot. Cicho, cicho. Niszczy coś. Tutaj na górze.
Widzę.
Ja pierdzielę. Dobra, spokojnie.
Jakby co, przez tamte drzwi, tu jest tyrolka od razu na lewo, nią pojedziemy do samej prosto cytadeli, do strefy.
Dobra. Okej. Ale je, jeszcze nie. Czekamy, aż strefa nas będzie bić.
E, otworzyli drzwi. Chyba.
Ale nie te tutaj. Te nie, one są zamknięte, ja widzę.
Niszczy ścianę.
Niszczy ścianę, no. O. <laughs> Coś tam niszczy ciągle. Dobra, spokojnie. O, tu jest widok na, na świat. Dobra, poczekaj. Nie podchodź, bo się otworzą drzwi.
Nie ruszaj się, bo słychać to. Dobra, chodź już pod tamte drzwi, będziemy szli pomału.
No, ale ciągle kucaj, ciągle kucaj. Dobra, chodź.
Biegnij, biegnij.
Szybko, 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 szybko.
Kurde, rzuciło mnie.
<laughs> Ej, no to chodź tutaj, chodź tu, chodź tu do mnie.
Żyję. Jestem w strefie, buduję się jakby do góry se.
Dobra, idziemy kampić, idziemy kampić, chodź.
Czekaj, bo ja się muszę zbudować, bo ja jestem... Kurwa, spadłem. Żyję, ale jestem na samym dole strefy. Rozumiesz to?
Wbuduj się tutaj do mnie, chodź szybko, ja, ja sam nie, nie przeżyję.
Wiem. Ty się masz pompę.
Ej, złota skrzynia.
Ej, jadą do mnie, jadą!
Ej.
Chodź tu.
A ja mam fioletową broń kolejną.
Kurde, a ja już nie żyję. Leżę. Dwóch typów w miarę dobrych, przy moich umiejętnościach dobrych, bo ja jestem do dupy. Niestety. Edytują nawet na bieżąco.
Wiesz co, ja już ci chyba nie pomogę.
No właśnie nie idź nawet. Ty musisz dotrwać. W sumie już challenge spełniony, bo dotrwaliśmy do top cztery?
To jest top sześć, top sześć.
sześć? No nie, bo nie mogę już wejść w mapę, nie wiem czemu.
Bot, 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 uciekaj stąd, uciekaj.
Uwaga, dwóch typów jest przy mojej śmierci. Jakby w moim miejscu śmierci.
Nie w tą stronę. O kurde.
Młoty mogły się wybić z dachu.
Nie głupie.
Ej, teraz tak albo znajdziesz siorbę, albo nie masz leczenia.
Typek tu jest. Koniec.
To pięć.
Top pięć.
No niby dobrze, ale mogło być lepiej.
Ajajaj.
Jeszcze jedna próba.
Jeszcze jedna próba. Tak, tak, tak.
No to widzimy się za chwilę, widzowie. Widzimy się już właśnie w naszej kolejnej rundzie. Mamy w końcu jakąś lepszą sytuację, bo mamy kilof zielony, a ty jaki masz?
Ja mam niebieski.
No to nie jest źle. Lecimy na tą stację, gdzie w pierwszym meczu zginęliśmy od razu. Ja ląduję na dachu stacji, ty może obok, co?
Okej.
I no widzicie, mamy taki jakby rozżarzony, taki rozżarzony kilof, nawet nie wiem jak on, jak on się nazywa. To wygląda, że patrzyłem przy, w tym, w... No, czekając na busa, to bardziej wygląda, jakby ktoś do siekiery wbił kawałek kilofa, bo złączył to jakimś drutem i to po prostu do pieca włożył na kilka godzin.
Ach.
No, właśnie takie pytanie malutkie. Nagrywasz to?
Nie.
Czemu? Jak tu zrobisz dwie, dwie te... Yy,
Spokojnie, spokojnie.
yy.
Magia montażu tak zwana.
No bez nagrania to nie ma magii montażu, nie żeby coś.
<laughs> Oczywiście, że jest.
Widziałeś tu jakichś ludzi?
Nie?
Kurde, mam szarą broń, ale... No, nie mogę jej wziąć.
A ja mam aktualnie dwa F P S-y <laughs> i nie mogę się ruszać.
A ja nie mam żadnej skrzyni. O, mam zielony...
A ja słyszę, że ktoś strzela.
pistolecik. Tak, ja też słyszę, ale nie przy nas.
Strzela.
O, mam dwie bronie.
Tylko że...
Mam medgiełkę, dobra, okej.
Aha.
A jednak przy nas.
A czekaj, aha, bo ja mam niebieskie. Ej, to ja nie mam nic, ja mam tylko impulsywki.
Typów nie ma w tym momencie przy nas. Na dachu obok ciebie widzę broń dla siebie.
Dla kogo? Dla, dla mnie?
Dla mnie. Dla siebie powiedziałem.
Aha.
A nie, to medgiełka. Dobra, nie potrzebuję więcej, mam jedną jak na razie. Ej, samochodu możemy używać?
No tak, no a czemu nie?
No, bo w sumie...
Ej, co, i to koniec tej, te, to koniec tej miejscówki?
Ej, mam dla ciebie łuk. Mam dla ciebie łuk. No.
Jezu.
Sam tu przy pierwszej grze rozznaczyłeś nam. Nie mam pompy, ale mam ala rewolwer i szybki pistolet. No to nie jest źle.
Ej, chodź tu do mnie.
Dobra, wezmę to. Dobra, muszę telefon wyciszyć, sekunda.
No chyba nie, no i małe poty wyleciały. Masz, weź się.
No właśnie, dzięki, ja mogę malutki pić. Fajnie.
O, mam pompę elegancko.
No i git. No dobra, pierwsza umiejętność. Znak burzy, będziemy wiedzieć, gdzie jest strefa.
O, to dobrze, no to jest, to, to jest dobre.
Chyba tak to działa. Chociaż nie, nie doczytałem, więc tak szczerze nie wiem.
Nie, znak burzy to tak, tak.
E, ruch.
Chyba.
Pinguje, a nie, gdy burza się rusza, pinguje wrogów na krótki czas.
A, pinguje, no, tak.
O, właśnie pompę przy okazji znalazłem.
No, no, no. Ja też mam pompę niebieską już.
Dobra, to w sumie mam już bronię. Takie gówniane, ale mogą być. To ty strzelasz?
Ej, patrz co mam. Pa to.
Nie, to ty, to, to typy. Widzę typa.
No, wiem, chodź tu do mnie, gdzie ty idziesz?
Strzelam się z nim. Leży? Kurde, jakoś dziwne daszki robiłem. sto trzydzieści to dostał. Leży.
Pomocy! Hmm.
Sam muszę wszystko ogarniać, wiesz co?
Pomocy, pomocy. No widzisz, no jakoś tak wyszło.
W ogóle muszę poprawić, bo nie wiem dlaczego jak buduję ścianę, to mam od razu okno zrobione. Muszę tą edycję naprawić. Hmm. Masz, mgiełką cię wyleczę.
Bóg zapłać.
Mgiełką cię wyleczę. Czekaj, rzuć kąpla. Nie, nie siebie, w drugą stronę. O.
<laughs>
Tam na dachu jest kolejna. Siebie wyleczę, siebie wyleczę.
No, dzięki.
O.
Czy oni coś mie... Ło, jaki oni mieli lód.
Naprawdę, czy on ma wszystko? On miał wszystko epickie.
Ej, ludzie, ludzie, ludzie!
Kolejny! Widzę. Leżę, nie mam maców. Musisz go zniszczyć. Dwóch.
Nie ma maców. Nie ma maców.
E, biegnie do ciebie, dwóch.
Jezu. Okej.
Na dachu jest jeden, drugi wchodzi dołem.
Koniec. <laughs>
To co, chyba będziemy kończyć ten odcinek. <laughs>
Chyba tak, chyba będziemy kończyć, no.
No, no to co, to byłoby na tyle w tym odcinku. Ja byłem RiCZKO, ze mną był Dawid. Na razie, no i cześć, pa pa.
Tak. Do zobaczenia.